Dlaczego 21 czerwca 1942 roku mógł być dniem końca politycznej kariery Winstona Churchilla? Tego dnia Tobruk, kluczowy port na terenie Libii, został zdobyty przez niemieckie i włoskie wojska pod dowództwem Erwina Rommla, za co dzień później Rommel otrzymał tytuł feldmarszałka. Ta porażka wojsk brytyjskich sprawiła, że w Londynie rozszalała się prawdziwa polityczna burza. W Izbie Gmin podniosły się bardzo liczne głosy krytyki w stosunku do Winstona Churchilla, który jako szef rządu i głównodowodzący odpowiadał za strategię wojenną. Politycy opozycji i część torysów domagali się głosowania nad wotum nieufności. W dniach 1-2 lipca 1942 roku odbyła się ostra debata parlamentarna. Churchill sam przyznał, że to jeden z najtrudniejszych momentów jego życia politycznego. Ostatecznie obronił się niewielką większością, ale jego autorytet został poważnie nadwyrężony. Gdyby nie lojalność większości konserwatystów i osobisty prestiż Churchilla jako lidera czasu wojny, mógłby stracić stanowisko.